No kurczę, ciężko mi siebie oceniać tak z takiej perspektywy. No, ja dostając tak szansę od, od trenera, no robię wszystko, aby, aby to wzmocnienie było, aby jak najwięcej tam zamieszania z przodu robić, no i kreować te sytuacje ofensywne, gdzie, gdzie no jak było widać dzisiaj, mogliśmy strzelić naprawdę parę fajnych, fajnych bramek.
Musimy patrzeć na siebie, tak? Pokazaliśmy w kolejnym spotkaniu, że jeżeli gramy nieźle, jesteśmy skoncentrowani w defensywie, to potrafimy przeciwstawić się każdemu. Yy, nieważne jakie osobistości są w przeciwnej drużynie, to my byliśmy drużyną lepszym, lepszą i oby było tak dalej.
Ruch Chorzów tak naprawdę e, odkąd zdobywa medale e, w naszej lidze, to, to zawsze ten drugi, drugi sezon ma, ma gorszy, ale wydaje mi się, że aż tak źle nie było, jak, jak jest teraz, ale e, ja trzymam kciuki za ten klub i mam nadzieję, że trener Fornalik e, wyciągnie, już zresztą zaczął wyciągać e, chłopaków z tego dołu, bo, bo na pewno nie zasługują, żeby zajmować tą, to miejsce, na którym są.
No tak, nie jest to przyjemne, kiedy się traci w końcówce bramkę. Oczywiście jest to e, trudne, ale pozbieramy się z tego i w kolejnym meczu zagramy o pełną pulę.
Tak, no tak jak widać, no cały czas siebie szukamy, ja też jako, jako napastnik e, czuję, czuję troszeczkę Grzesia i, i wiem, jakich piłek on potrzebuje, jak najlepiej się czuje, no i no i co, no trzeba, trzeba po prostu udoskonalać ten element gry.
Ruch pokazuje kolektyw, Ruch pokazuje walkę i skuteczność yy, i to, jak widać, yy, pozwala na wygranie z każdą drużyną.
My graliśmy swoją piłkę, mieliśmy założenia, jak przed każdym meczem utrzymywać się bardzo długo przy piłce, zdominować rywala, to nam się udawało.
<laughs> Nie wiem, nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że po prostu w następnym meczu wygramy spotkanie i tyle.
Tak, no tak jak z przebiegu meczu było widać, że to był ciężki mecz, ciężki przeciwnik, fajnie. Wielkie gratulacje dla chłopaków, że, że pociągnęliśmy to do, do ostatniej minuty, nie odpuściliśmy ani, ani na chwilę, no i efektem była ta bramka w ostatnich minutach.
Yy, nieważne kto jest na boisku, tak? Yy, jest nas dwudziestu kilku w kadrze, każdy jest tak samo ważny, każdy walczy o swoje i pokazujemy, że kto by nie wszedł na boisko w ostatnich spotkaniach, próbuje się wywiązać ze swojej roli jak najlepiej i na razie daje to rezultaty.
Ja może o swojej drużynie. Z gry, z drużyny jestem zadowolony. Zagraliśmy dobry mecz. Żeśmy zdecydowanie zdominowali Ruch w drugiej połowie. No niestety, jak na wyjeździe się nie strzela bramki, ciężko jest wygrać, bo tam zawsze jakiś, jakaś przypadkowa bramka może wpaść. Tak się stało. Także dziękuję swojej drużynie za, za walkę, za dobrą grę. Jedziemy do domu. Przygotowujemy się do następnego meczu. Dziękuję.
No, myślę, dobry wieczór przede wszystkim Państwu. Potwierdziły się moje słowa z konferencji przed meczem, że czeka nas trudny mecz z dobrym przeciwnikiem, który gra dobrze w piłkę i to, to, to się w stu procentach potwierdziło. Zespół zagrał bardzo konsekwentnie. Tak, tak planowaliśmy. Oczywiście były fragmenty, gdzie nie potrafiliśmy się utrzymać przy piłce, ale jeżeli biorąc pod uwagę stworzone sytuacje takie klarowne, to chyba więcej było po naszej stronie. Więcej z gry miał Śląsk zdecydowanie, natomiast te sytuacje takie, można powiedzieć, stuprocentowe były po naszej stronie. No cóż mogę powiedzieć, jesteśmy bardzo zadowoleni, no bo Śląsk do tej pory też był zespołem, który nie, nie lubię tego określenia, że nie leżał, ale ciężko się nam z nimi grało i takie zwycięstwo tym bardziej cieszy. Jest to drugie zwycięstwo pod rząd. No, na pewno morale, na pewno atmosfera jest bardzo dobra po takim spotkaniu. Tym bardziej, że no, było widać, ile wysiłku, ile wysiłku zawodnicy włożyli w to spotkanie. Dziękuję. Ja nigdy, wie pan, nie oceniam tak szczegółowo czy indywidualnie yy, zawodników poprzez media, więc będę w tym konsekwentny. Yy, Też nie będę porównywał tamtego meczu do tego, bo to były dwa różne mecze, dwie inne ekipy, dwa inne zespoły i na pewno dzisiaj trudniej się grało zawodnikom. Mniej mieli czasu na podejmowanie decyzji, mniej mieli czasu na operowanie piłką. I tak przez ten pryzmat trzeba przede wszystkim ocenić dzisiejszą grę wielu zawodników. Tak, no ja widziałem, że sędzia wskazał na rzut karny, natomiast nie widziałem powtórek i trudno mi ocenić. Z perspektywy ławki wyglądało, że był rzut karny, natomiast nie widziałem powtórki i nie chcę jednoznacznie się wypowiadać w tej kwestii. No, byłem przekonany, że piłka zmierza w aut. Natomiast w momencie, najpierw chyba usłyszałem krzyk, a później zobaczyłem, że zatrzepotała w siatce. Widziałem powtórkę w telewizji, to nie była łatwa piłka dla bramkarza. Naprawdę. Tak, no bo to był strzał w praktycznie drugą stronę, zrobił krok i, i ten rykoszet był dość mocny. Natomiast szkoda tych wcześniejszych sytuacji, Grześka szczególnie i Gigołajewa, gdzie to były no, sytuacje, po których bramki padają.